Stańmy na chwilę. Bardzo ważne, że Bóg mówi do każdego człowieka. Z narodzeniem Jezusa było tak. W owym czasie wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisać ludność całej ziemi. Ten pierwszy spis odbył się, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Szli więc wszyscy, aby zapisać się każdy do swego miasta. Wyruszył też Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki położone w żłobie. I zaraz przyłączyły się do anioła wielkie mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w którym sobie upodobał.
Zgodnie z polską tradycją, by w ten wigilijny wieczór nikt nie był sam.
By w ten wigilijny wieczór nikt nie był głodny. Zgodnie z polską tradycją czekającą przy stole na osobę, która może zapukać do naszych drzwi, zasiadamy do wspólnego stołu. Chciałbym, żebyście Państwo poczuli ciepło rodzinnego stołu, która dzięki temu, że jesteśmy razem, dzięki temu, że możemy wzajemnie na siebie liczyć w ten szczególny, świąteczny czas, da nam siłę nie tylko na czas nadchodzących świąt, ale na cały nadchodzący rok.